Witam Was w moim kolejnym odcinku serii Minerały kamień jest szlachetny dzisiaj sobie pomówimy o Agacie błękitnym, który po, ten okaz pochodzi z Brazylii. Jego błękitny kolor jest oczywiście naturalny. Cechuje, on, cechuje go silny połysk i... Przy niektórych agatach występują białe lub brązowe żyłki, takie pasy. Ale przy moim tego nie widać. Więc go odłożymy. Agat jest używany też w medycynie, tak jak szafir lub lazuryt, czyli lapis lazuli. Na bulgardła lub e, podwyższoną temperaturę. E, Agent włokny to odmiana kwarcu. To odmiana kwarcu powstająca w wulkanach. Nie wiem, co mnie. W chyba i dziękuję Wam za to, że ostatnio więcej moich odcinków regularnie. Najwa Najbardziej, widzę, Wam spodobało się Tygrysie Oko. No i dziękuję Wam za to. I pozdrawiam tego człowieka, który mi napisał komentarz. Podoba mi się. Chyba Piotrek Mirosławski, tak. Pozdrawiam Cię. I życzę Ci też, żebyś nagrywał dużo filmów. A na koniec. Yy, żart odprowadzącego, czyli ode Tak nazywa się 16 kobiet o imieniu Ewa. F16. Cześć!